Nie tylko ja debiutowałem, bo i Kierczu debiutował i na początku ten debiut za dobrze nie wyglądał. Nawet miałem myśli w głowie, czy go nie zmienić, ale spokojnie do tego podszedłem. Sam podjąłem taką decyzję, żeby zagrał, no to muszę chłopakowi też pomagać i wyszedł obronną ręką i na pewno to jest przyjemne, kiedy chłopak 6 czy 7 tygodni temu grał na trzecioligowych boiskach, a dzisiaj wychodzi w Ekstraklasie przeciwko bardzo dobrym zawodnikom Cracovii. Błędy popełnił, ale będzie szedł do przodu i trzeba się z tego cieszyć, że mamy takich zawodników.
Ja zdaję sobie sprawę, że mógł mieć te obawy, tym bardziej dostałem przy tym karnym żółtą kartkę i pewnie był to ciężki moment dla niego dla przemyśleń. Dziękuję mu za zaufanie, za to, że dał mi zagrać do końca, bo nie ukrywam, że ten karny, taka sytuacja jeszcze mnie zmobilizowała do tego, żeby jeszcze lepiej w tym meczu wypaść i może też trochę mnie rozluźniła. No, taki, trochę to głupio brzmi, ale ten mój błąd pozwolił mi w sumie zagrać, myślę, później już luźniej trochę. Cieszy bardzo liczba kibiców, która przyjechała, którzy naprawdę nas wspierali, dopingowali głośno, było słychać, nawet momentami przekrzykiwali kibiców Cracovii.
Wykorzystują to, co mają, to, co umieją, czyli walkę wręcz, czego przykładem jest nawet bramka Zielucha na 2-1, bo piłka kozłowała, nie wiem, zrobiła pewnie ze dwa wysokie kozły i nie gonił do piłki najpierw, tylko najpierw postanowił sobie ustawić obrońcę. Najpierw z nim się starł fizycznie, przepchnął się, wszedł przed obrońcę, wbiegł w pole karne, co uniemożliwiało jakąkolwiek próbę interwencji stoperowi, bo groziło to rzutem karnym. I po prostu tak na pewno będziemy usiłowali grać.
Na pewno cieszy mnie debiut, można powiedzieć, po roku spędzonym w Katowicach i od razu bramka, która dała no, 3 punkty Koronie, także na pewno bardzo cieszy.
Cóż, przegrywamy mecz otwarcia u siebie. Mieliśmy go wygrać, przegrywamy faktycznie w słabym stylu, także istne usprawiedliwienie dla nas. I tyle.
Ja myślę, że tutaj na pewno nie aż tak mocno martwi sam wynik tego meczu, a sama nasza gra. Gdzieś od 20 do 70 minuty w ogóle można powiedzieć, gra się nie kleiła. Wszystko, cała gra była górą, także tutaj na pewno o grze naszego zespołu można powiedzieć, że bardzo, bardzo duży minus na dzień dzisiejszy.
Przegrywając 1-0 na wyjeździe, wyciągnąć taki wynik, wygrywając na takim stadionie. Cieszymy się bardzo i na pewno chcielibyśmy taką drużynę widzieć w najbliższych meczach.